RentPackage. Bezpłatna reklamowa platforma do zarządzania wynajmem nieruchomości online. Podpisz umowę online. Zarządzaj swoim lokatorem. Zarządzaj swoim domem do wynajmu. Zarządzaj swoją bazą lokali do wynajmu. w w w kropka rent package kropka com.
Witam wszystkich. Jestem Pach. Dzisiaj pokażę Ci, jak naprawić kran ze słabym przepływem wody. Narzędzia i materiały. Podkładka gumowa, śrubokręt płaski. Istnieją dwa sposoby rozwiązania tego problemu. Po pierwsze, znajdź zawór wody z tyłu zlewu. Za pomocą płaskiego śrubokręta wyreguluj ciśnienie wody. Po drugie, wyjmij perlator kranu i wyczyść go dokładnie. Po wyczyszczeniu należy nałożyć gumową podkładkę, a następnie ponownie przykręcić perlator na miejsce. Teraz masz normalne ciśnienie wody z powrotem. Wskazówki. Podkładka gumowa dostępna jest w różnych rozmiarach i typach. Są półcalowa podkładka gumowa, trzy ćwierćcalowa podkładka gumowa i półcalowa lub trzy czwarte w gumowej podkładce filtracyjnej. Możesz wybrać odpowiedni rozmiar i typ podkładki w zależności od rozmiaru kranu. To wszystko na dzisiaj.
Ten film jest udostępniony przez Technologia RentPackage.